Witajcie. Dziś zanurzamy się w świat jednej z, no, chyba najstarszych przypraw świata. Mówimy o cynamonie chińskim.
Znanym też jako kasja. Rzeczywiście, przyprawa z historią i, co ciekawe, wciąż bardzo aktualna.
Tak, y, nasza rozmowa opiera się na materiałach, które zgłębiają jego historię, właściwości. Podobno w Chinach już pięć tysięcy lat temu wierzono, że chroni przed chorobami. Chcemy dzisiaj y, wydobyć z tego esencję, korzyści, ale też i przestrogi.
Dokładnie, bo cynamon chiński to nie tylko tradycyjna medycyna chińska, gdzie ma ugruntowaną pozycję, ale też e, rosnące zainteresowanie nauki. I choć jest na każdej półce w sklepie, to jego moc i skład.
Zwłaszcza ta kumaryna, o której pewnie powiemy więcej.
Tak, właśnie. Wymagają, żeby przyjrzeć mu się bliżej, żeby korzystać mądrze.
No dobrze, to zacznijmy od podstaw. Co to właściwie jest ten cynamon chiński?
To po prostu wysuszona kora, kora wiecznie zielonego drzewa, cynamonowca chińskiego.
Czyli Cinnamomum cassia, tak? Rośnie głównie w Azji Południowo-Wschodniej.
Mhm. A jak spojrzymy na laski, to są dość charakterystyczne, grubsze, twardsze niż te cejlońskie.
Takie półkoliste płaty, prawda? Ciemne, rdzawo-brązowe. Inne niż ten delikatny, zwinięty w rulonik cynamon cejloński.
Dokładnie. Różnica jest widoczna. A co w środku? Co w tej korze siedzi?
No właśnie, co tam jest najważniejsze?
Główny gracz to aldehyd cynamonowy. To on odpowiada za ten, wiesz, intensywny, słodko-korzenny aromat.
Ten zapach świąt.
Trochę tak, ale nie tylko zapach. To też źródło wielu właściwości prozdrowotnych. Oczywiście są też inne związki. Kwas cynamonowy, alkohol cynamylowy.
Działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne, coś tam nawet o potencjale przeciwnowotworowym się wspomina.
Tak, trwają badania. Ale jest też ten jeden składnik, który, no, musimy podkreślić, kumaryna.
Mhm.
W cynamonie chińskim jest jej naprawdę dużo, znacznie, znacznie więcej niż w cejlońskim. Mówimy o wartościach rzędu trzy do nawet dziesięciu gramów na kilogram.
Wow, to sporo. Zapamiętajmy to, na pewno wrócimy.
Koniecznie.
A teraz y, rozpakujmy te słynne korzyści zdrowotne, bo lista jest długa. Zacznijmy może od cukru, bo o tym się chyba najwięcej mówi.
Tak, wpływ na gospodarkę cukrową jest chyba najlepiej udokumentowany. Wygląda na to, że cynamon chiński może działać na kilku poziomach.
Czyli jak?
Po pierwsze, może poprawiać wrażliwość komórek na insulinę. Mówiąc prościej, pomagać im lepiej łapać glukozę z krwi.
Aha.
Po drugie, może spowalniać rozkład węglowodanów w jelitach, co oznacza łagodniejszy wzrost poziomu cukru po posiłku.
Czyli stabilizacja.
To brzmi sensownie, zwłaszcza dla osób z insulinoopornością albo cukrzycą typu dwa.
Właśnie. Mówimy tu o działaniu hipoglikemicznym.
Hipoglikemicznym, czyli obniżającym poziom cukru we krwi.
Tak jest. I wygląda na to, że ten aldehyd cynamonowy ma tu sporo do powiedzenia. Co więcej, są też badania sugerujące korzystny wpływ na lipidy.
Czyli cholesterol.
Uwag, obniżenie tego złego cholesterolu L D L i trójglicerydów, więc to taki pakiet korzyści metabolicznych. Szczególnie może być to wsparcie dla osób, powiedzmy, po pięćdziesiątce.
To naturalnie prowadzi nas do układu krążenia, bo jak metabolizm, to i serce, naczynia.
Dokładnie. I tu też są ciekawe doniesienia. Cynamon chiński może y, wspierać przepływ krwi w naczyniach wieńcowych serca.
To jest to działanie koronaro rozszerzające, tak.
Tak, czyli rozszerzające naczynia dostarczające krew do samego serca, co potencjalnie poprawia jego ukrwienie. Są też analizy jak ta z dwa tysiące dwudziestego, które sugerują łagodne obniżenie ciśnienia.
A co z miażdżycą, bo wspominałeś o antyoksydantach.
Właśnie. Te właściwości przeciwmiażdżycowe wiążą się z ochroną tętnic. Polifenole zawarte w cynamonie, jako silne antyoksydanty, pomagają chronić ściany naczyń przed uszkodzeniami. Przed tym, co nazywamy stresem oksydacyjnym.
A ten stres oksydacyjny to co to takiego, w prostych słowach?
To stan nierównowagi, kiedy w organizmie jest za dużo wolnych rodników, tych agresywnych cząsteczek, a za mało obrońców, czyli właśnie antyoksydantów. Cynamon dostarcza tych obrońców.
Rozumiem, a jeszcze wspominałeś, że pobudza krążenie, to czuć.
Tak, często mówi się o takim przyjemnym uczuciu rozgrzania, szczególnie w dłoniach, stopach, co dla osób starszych, które często marzną, może być naprawdę cenne.
No dobrze, a te właściwości przeciwzapalne? Mówiłeś też o antyoksydantach.
Tak, to idzie w parze. Polifenole neutralizują wolne rodniki, a niektóre badania sugerują, że związki cynamonu mogą też hamować procesy zapalne w organizmie.
I tutaj robi się naprawdę ciekawie, bo wspominałeś też o mózgu, o chorobach neurodegeneracyjnych.
Tak, pojawiają się przesłanki, że niektóre składniki jak epikatechina czy aldehyd cynamonowy mogą wykazywać działanie neuroprotekcyjne.
Neuroprotekcyjne, czyli chroniące komórki nerwowe.
Dokładnie. To budzi zainteresowanie w kontekście Alzheimera czy Parkinsona, ale podkreślam, to wciąż obszar intensywnych badań, obiecujący, ale wymaga potwierdzeń.
Jasne. Nie można też pominąć działania przeciwdrobnoustrojowego, przeciw bakteriom, grzybom.
Tak, olejek cynamonowy ma szerokie spektrum. Działa na niektóre bakterie, w tym te od zatruć pokarmowych, jak E. coli czy Salmonella. Działa też przeciwgrzybiczo, na przykład na drożdżaki Candida.
Czyli wsparcie odporności też wchodzi w grę.
Potencjalnie tak. I tu wracamy do tradycyjnej medycyny chińskiej.
Tam cynamon, rougi, był ceniony głównie za wpływ na trawienie.
Aha, czyli to było jego główne zastosowanie.
Jedno z głównych. Uważano, że pobudza wydzielanie soków trawiennych, co pomaga przy niedokwaśności, częstej u seniorów, działa też wiatropędnie.
Wiatropędnie, czyli...
Czyli łagodzi wzdęcia, uczucie pełności. To działanie nazywa się fachowo carminativum. Poza tym reguluje pracę jelit, może pomagać przy biegunkach, łagodzić nadkwaśność.
Czyli cały pakiet na problemy trawienne, które często dokuczają w późniejszym wieku. Brak apetytu, niestrawność.
Dokładnie.
Brzmi naprawdę wszechstronnie. Jak więc to przełożyć na praktykę? Zwłaszcza dla osób, no powiedzmy po pięćdziesiątce.
Jeśli chodzi o wsparcie przy cukrzycy, zwykle mówi się o dawkach pół do jednej łyżeczki proszku dziennie. To jakieś dwa do sześciu gramów. Ale co ważne.
Przerwy.
Tak, nie stosujemy non-stop. Raczej kurację, na przykład sześć do dwunastu tygodni i potem przerwa. Podobnie przy krążeniu, kuracje dwu-, trzymiesięczne z przerwami. No i oczywiście jako dodatek przy problemach trawiennych.
A jak to konkretnie spożywać? Jakiś prosty sposób?
Można zrobić prosty napar. Pół łyżeczki cynamonu chińskiego zalać szklanką ciepłej, niewrzącej wody, dodać łyżkę miodu, trochę soku z cytryny.
Taki napar wzmacniający dla seniorów.
Coś w tym stylu. Pić raz, dwa razy dziennie przed posiłkiem. Pobudza trawienie, rozgrzewa, wspiera odporność.
A ta mieszanka na trawienie, co tam było?
Cynamon, kminek, rumianek, można dodać trochę mięty. Łyżeczkę mieszanki zaparzyć, pić po posiłkach. Jest też nalewka cynamonowa, ale to już dla dorosłych i inna bajka.
Dobrze, mówiliśmy dużo o korzyściach, ale teraz musimy przejść do tej drugiej, e, ciemniejszej strony. Bezpieczeństwo i ta kumaryna.
Tak, to jest ten element, który wymaga największej uwagi przy cynamonie chińskim – kumaryna.
Co to właściwie jest i dlaczego jest problemem?
To naturalny związek, ładnie pachnie, ale w większych dawkach może być toksyczny dla wątroby. Mówimy o hepatotoksyczności.
Hepatotoksyczność, czyli szkodliwość dla wątroby.
Dokładnie, długotrwałe spożywanie nadmiaru kumaryny może uszkadzać komórki wątroby, podnosić enzymy wątrobowe, w skrajnych przypadkach może prowadzić do poważniejszych problemów.
Czy są jakieś normy, ile tego można bezpiecznie spożyć?
Tak, Europejski Urząd Bezpieczeństwa Żywności, EFSA, ustalił limit zero przecinek jeden miligrama kumaryny na kilogram masy ciała dziennie.
I co to oznacza w praktyce? Ile to jest tego cynamonu chińskiego?
Przykładając to dla przeciętnej osoby dorosłej, bezpieczna ilość to zazwyczaj nie więcej niż pół łyżeczki dziennie. Mówimy o dwa, może trzy gramy.
Czyli naprawdę niewiele. I te przerwy są kluczowe.
Absolutnie kluczowe.
Przerwy, na przykład po sześć osiem tygodniach stosowania, co najmniej dwa tygodnie pauzy. I tu musimy bardzo wyraźnie odróżnić cynamon chiński od cejlońskiego.
Bo ten cejloński jest bezpieczniejszy.
Zdecydowanie. Ma tylko śladowe ilości kumaryny. Jest praktycznie bezproblemowy pod tym względem. Można go używać na co dzień do owsianki, kawy.
A jak je odróżnić w sklepie, bo często jest tylko napis cynamon?
Trzeba patrzeć na laski. Chiński, kasja, grube, twarde, ciemne, pojedyncze rurki, mocny, ostry smak. Cejloński jasny, kruchy, zwinięty w wiele cienkich warstw jak cygaro, delikatniejszy smak. Warto szukać oznaczenia Cinnamomum verum dla cejlońskiego.
To bardzo ważna informacja. Kolejna sprawa. Interakcje z lekami, szczególnie istotne dla seniorów.
Tak. Ostrożność przy lekach przeciwcukrzycowych, ryzyku zbyt dużego spadku cukru, czyli hipoglikemii.
Bo cynamon sam obniża cukier.
Dokładnie, efekty się sumują. Podobnie w lekami przeciwzakrzepowymi, jak warfaryna. Kumaryna może nasilać ich działanie, zwiększając ryzyko krwawienia.
Czyli jeśli ktoś bierze leki na stałe.
Musi, po prostu musi skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą przed rozpoczęciem stosowania cynamonu chińskiego w większych dawkach niż szczypta dla smaku. To podstawa.
A są jakieś inne przeciwwskazania? Kto nie powinien go stosować?
Przede wszystkim osoby z chorobami wątroby ze względu na kumarynę, także przy zaburzeniach krzepnięcia, w ciąży, podczas karmienia piersią, no i oczywiście przy nadwrażliwości.
Okej, czyli podsumowując te praktyczne wskazówki. Zaczynać od małych dawek, obserwować organizm.
Przestrzegać ilości, robić przerwy?
Konsultacja lekarska przy lekach obowiązkowa, może warto monitorować wątrobę przy dłuższym stosowaniu.
To rozsądna. A żeby lepiej przyswajać, można go jeść z posiłkiem z tłuszczem w ciepłych napojach, może z miodem dla synergii.
Wróćmy jeszcze na chwilę do kultury. Mówiłeś o tradycyjnej medycynie chińskiej.
Tak, tam rougui to zioło gorące, wzmacniające yang, rozgrzewające. Stosowane na zimno, zimne kończyny, problemy ginekologiczne, słabe krążenie. Symbolicznie też wiązane z długowiecznością, bogactwem.
Zatem podsumowując naszą rozmowę, cynamon chiński Cassia to przyprawa o dużej mocy. Z jednej strony sporo korzyści: cukier, serce, trawienie, działanie przeciwdrobnoustrojowe.
Ale z drugiej strony ta moc wymaga ostrożności. Kluczowa jest świadomość wysokiej zawartości kumaryny i ryzyka dla wątroby.
Czyli dawkowanie, przerwy, uwaga na interakcje. I pamiętajmy o tej bezpieczniejszej alternatywie.
Tak, cynamon cejloński do częstego użytku jest znacznie lepszym wyborem. Wybór i sposób stosowania cynamonu chińskiego muszą być świadome. W razie wątpliwości konsultacja.
To była naprawdę fascynująca podróż po świecie cynamonu chińskiego. Dziękuję.
Ja również dziękuję. A na koniec może taka myśl do refleksji.
Mówiliśmy głównie o jedzeniu cynamonu, ale jego zapach, właściwości przeciwdrobnoustrojowe rozgrzewające mają długą historię zastosowań zewnętrznych, od konserwacji, przez perfumy, kadzidła, po maści. Jak jeszcze moglibyśmy wykorzystać potencjał tej kory, czerpiąc z tradycji, ale weryfikując to wiedzą, pamiętając o jej sile i ograniczeniach? Z tym pytaniem zostawiamy naszych słuchaczy.